Nie pozwólmy, by ktoś, kto decyduje o edukacji naszych dzieci i młodzieży i nie dość, że dewastuje system szkolnictwa, wprowadza podręczniki do historii zatwierdzone w Niemczech, wprowadza lewacką ideologię do szkół pod płaszczykiem niewinnej brzmiącej edukacji zdrowotnej, nazywał naszych przodków, wielkich bohaterów, jeszcze większość ofiary II wojny światowej i zarazem na samych z dziada pradziada poranionych, zmasakrowanych wręcz przez dwa wielkie systemy, niemiecki faszystowski i radziecki komunistyczny, polskimi nazistami, którzy budowali obozy. To oczko wyżej, nawet niepisane przez różne światowe gazety o polskich obozach śmierci. W ten sposób celowo przychyla się nam rolę oprawców. To wielkie kłamstwo, ale nie ma znaczenia, czy kłamstwo jest małe czy duże. W każdym przypadku jego autorem jest szatan. Wpisywanie sobie magisterium, którego się nie posiada, czy próby nieuczciwego zdobycia wykształcenia za pieniądze, to również paskudne kłamstwo. Bo jak mówi Twój Syn Maryjo, kto w drobnej rzeczy jest wierny, ten i wielkiej będzie wiernym, a kto w drobnej rzeczy jest nieuczciwy, ten i wielkiej nieuczciwy będzie. Kłamstwo zawsze pozostanie kłamstwem i nie zmieni tego procedowana właśnie w Sejmie ustawa o mowie nienawiści. Do osób, które napiszą w internecie prawdę, na przykład taką, że istnieją tylko dwie płci, albo że tak zwana tranzycja to okaleczenie dzieci, czy też Aborcja jest zabójstwem człowieka. Zielony Ład doprowadza polską rodzinę do biedy. Emisja gazowa gazów cieplarnianych jest szaleńczą ideologią, a migranci z Afryki i Bliskiego Wschodu są zagrożeniem dla bezpieczeństwa Polaków, czy inne tego typu zadania, zapukać będą mogli policjanci, bo każdą niewygodną dla kogoś prawdę będzie można uznać za mowę nienawiści. Zresztą pierwsze próbki już są. Za nieprzychylny komentarz o prezesie Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy i to bez zawiadomienia z jego strony. Uzbrojeni policjanci przybyli o 6 rano do domu emerytki z Torunia pani Izabeli i zabrali ją niczym groźnego przestępstwa na posterunek. Grozi jej teraz kara do 3 lat pozbawienia wolności. A kilka dni wcześniej z tego samego powodu zatrzymali chorego na autyzm ucznia szkoły specjalnej. I pozwólcie, że postawię retoryczne pytanie, czy w całej tej sprawie chodzi o rzekomą ochronę bezpieczeństwa pewnego tego ważnego dla rządzących człowieka, czy o zademonstrowanie siły i wywołanie strachu. Niestety, obecnie państwo polskie, Mario, jest silne wobec słabych i słabe wobec silnych. A za systemowym nadużywaniem władzy prowadzącym do bezprawnej zmiany ustroju konstytucyjnego, co jest przestępstwem z artykułu 127 Kodeksu Karnego, również stoi kłamstwo, a nawet stek kłamstw. I nie zakryje tego nawet najbardziej zabawna gra w ping-ponga. Nauka definiuje kłamstwo jako intencjonalne wprowadzenie w błąd drugiej osoby poprzez fałszowania albo ukrywanie prawdy.
I tak celowo wmawia się nam, że Polska nie będzie przyjmować nielegalnych imigrantów, a jednocześnie po cichu wdraża się przyjęty pakt migracyjny. Wybudowano 49 pięknych ośrodków dla imigrantów za blisko pół miliarda złotych. Dla powodzian nie było pieniędzy, ale znalazły się dla nielegalnych imigrantów i na odbudowę kamienic we Lwowie. Kilka dni temu dziennikarze ujawnili dokument Ministerstwa Spraw Wewnętrznych, który nakazuje wszystkim ministerstwom podjęcie konkretnych działań do przyjęcia setek tysięcy imigrantów, a Wojsko Polskie ma odpowiadać za ich przewóz z punktów granicznych w głąb Polski. Niemieccy politycy otwarcie przyznają, że pakt migracyjny ma być rozwiązaniem dla kryzysu migracyjnego, z którym sobie nie radzą i zamierzają podzielić się swoim problemem między innymi z Polską. Już teraz w Warszawie grasują przestępcze gangi, a ich aktywność jest coraz większa. Ale my wbrew zdrowemu rozsądkowi wciąż mamieni jesteśmy kłamstwem. Rolnicy z oszustwem Zielonego Ładu bezskutecznie walczą od kilku lat i nikt ich nie chce słuchać. Teraz domagają się referendum w tej sprawie. Być może i nawet będzie im to obiecane teraz przed wyborami prezydenckimi, tak jak budowa Centralnego Portu Komunikacyjnego. Choć 200 tysięcy Polaków o różnych poglądach podpisało się pod projektem Tak dla CPK, został on wrzucony do kosza. Cóż, nikt z głosem zwykłych ludzi się nie liczy. Kłamstwo przybrało patologiczne rozmiary i zachwiało naszym krajem i relacjami między Polakami. Dlatego, kochana Matko, dziś błagamy Twojego Syna Jezusa cytatem wiersza Juliana Tuwima.
Lecz nade wszystko słowom naszym, zmienionym chytrze przez krętaczy, jedyność przywróć i prawdziwość. Niech prawo zawsze prawem znaczy, a sprawiedliwość sprawiedliwość.
Czy będziemy świadkami w prowokacji? No bo inny sygnał, poza tym, że Trump został poddany potwornej presji, inny sygnał jest taki, że MI6 i nie tylko MI6 przygotowują prowokacje przy użyciu najemników ukraińskich, którzy będą przebrani w jakieś mundury, nie wiadomo czy polskie, czy białoruskie. Prowokacja ma się dokonać no i mowa o tej prowokacji trwa już dosyć długo. Ma się ona dokonać na granicy polsko-białoruskiej, czyli, panie redaktorze, dotknie pańskiego Lublina i dotknie pańskiego mieszkania. Spróbuję powiększyć nieco zainteresowanie mieszkańców Lublina tym, o czym mówimy. Krótko mówiąc, ta prowokacja doprowadzi do rzezi w Lublinie. Jednym z takich miast, które są przewidywane jako miasto, które mogą znaleźć się ku swojemu przekonaniu, że do tego nie dojdzie na linii frontu, jest właśnie Lublin i okolice Lublina. I teraz ja rozumiem, że mieszkańcy Lubelszczyzny nie wezmą tego poważnie, ale to wszystko będzie się działo w najbliższych miesiącach, czyli w ciągu marca, kwietnia. Do mnie dotarły również informacje dotyczące ośrodków, w których te szkolenia się odbywają. To są trzy ośrodki w Anglii, no na terenie Wysp Brytyjskich, ośrodki jednostek spadochronowych, ale de facto przygotowania do tej prowokacji podobno trwają. No i to jest ten wyraz polityki, która wygląda trochę jak czarne chmury, które stopniowo się zbierają i wyraźnie chcą wciągnąć w wir nieprawdopodobnego zamieszania również Polskę. Na czym ten pomysł polega? Jeżeli Ukraina okaże się niewystarczającą dźwignią presji na Rosję, znaczy żeby Rosja przyjmowała warunki pokoju na kolanach, wówczas do tego zamieszania zostanie włączona Polska. No i to nie będzie ta sama trzecia RP, którą widzimy dzisiaj, czyli w której no, obywatele mają jakieś złudzenie ciągłości, tylko to będzie zupełnie to będzie inna Polska. Zwrócę uwagę też na takie zjawiska, jak pobicia, które według jakichś tam szeptów, ale to trzeba sprawdzić, mówię o pobiciach dokonanych w Jarosławiu, dokonywanych w Łańcucie, które według jakichś tam podszeptów dokonywane są przy użyciu bojówek ukraińskich. I generalnie bojówkom ukraińskim przyglądałbym się bliżej, dlatego że są to bojówki wcześniej przygotowywane i szkolone do prowokacji.